Hej, witajcie. Poniedziałek. E, pomijając to, że oglądałem przed chwilą wideo z lądowania e, na Marsie tego łazika, e, polecam wszystkim, bo e, okazało się, że zamontowali tam kamery i one nagrały to lądowanie w kolorze i w bardzo wysokiej jakości. To pogadajmy o odpoczynku, e, bo szukam go trochę ostatnio, powiem szczerze. To znaczy, e, dorobiłem sobie całą, całą, e, nie wiem jak to powiedzieć, ideologię do tego, czy też całą teorię, że COVID trochę nie tylko zabrał nam możliwość odpoczywania w taki sposób, który, do którego się przyzwyczailiśmy, no bo zablokował po prostu możliwość korzystania z wielu rzeczy, które traktowaliśmy jako zwykłe, a jednocześnie bardzo często pracując z domu, ta granica między życiem zawodowym a życiem rodzinnym, prywatnym jest bardzo zatarta, bo wystarczy zrobić, stanąć w rozkroku i w zasadzie jedną nogą jestem w pracy, a jedną, jedną nogą jestem w domu. I, a, i to powoduje, że e, jak gdyby, no, rozumiem, że jako społeczeństwo, czy jako, nie wiem, ja jako Marcin e, Lelontko się przyzwyczaiłem, że do odpoczynku, nie wiem, potrzebuję określonych rzeczy. To znaczy w teorii teraz, no nie wiem, wyjść raz na jakiś czas do kina, do restauracji, być może, nie wiem, pójść na miasto, po prostu się przejść, em, zrobić, nie wiem, pojechać gdzieś na wakacje i tak dalej. Natomiast jak na to nie spojrzeć, akurat te rzeczy, które wymieniłem, większość z nich stała się mocno utrudniona, bądź wręcz niemożliwa. E, I tak naprawdę okazuje się, że e, ciężko jest mi znaleźć, tak mi się wydaje, bo, bo tak trochę się analizuję ostatnio, sposób na to, jak się troszkę, e, jak odpocząć, jak, e, jak po prostu odnaleźć taką, no, tą możliwość regeneracji, która jest cholernie istotna, bo nie dość, że tak naprawdę każdy z nas pracując i każdy z nas robiąc no, to, co musi, żeby, żeby żyć, żeby, żeby pchać do przodu ten wózeczek, to tak naprawdę każdy z nas potrzebuje też odpocząć. No i wychodząc z jakiegoś worka przyzwyczajeń, nawyków, e, rzeczy, które robiliśmy po prostu bez skrępowania, bez jakichkolwiek ograniczeń, teraz nagle musimy znaleźć i nauczyć się, bo samo znaleźć oczywiście nie wystarczy, znaleźć i nauczyć się odpoczywać w zupełnie inny sposób. I ten proces, mam wrażenie, e, szczególnie, że jest też tak jak każdy proces pełen e, prób i błędów, prawda? Bo wydaje mi się, że to może dać mi odpocząć, a tak naprawdę tak nie jest. Okazuje się, że to, że to nie pomaga. I zamiast znaleźć to szybko, to czasami można trochę pokrążyć. I ja, będąc zupełnie szczerym, nie widzę po sobie, żebym znalazł jakieś alternatywy związane z odpoczynkiem i regeneracją.
E, poza aktywność fizyczną, którą i tak już stosowałem wcześniej, żeby nie zwariować do reszty. I e, może wy macie jakieś pomysły, bo ja po prostu, nie wiem, jestem e, na rozdrożu bardzo mocnym, no bo nie jestem w stanie sobie wymyśleć teraz, jak w tym wszystkim e, odpocząć, zdystansować się trochę od tego. I taki chyba ideał powoli zmierza w to, że powinno się całkowicie wyciąć z takiego dostępu do informacji, do wiadomości i zamknąć się w takim małym kokoniku gdzieś, najlepiej na końcu ulicy albo z tyłu domu, nie patrzeć na nic innego i udawać, że tego po prostu nie ma, bo e, no wszystko dookoła przypomina i wymusza konkretne zachowania i reakcje, a wiemy, że doskonale, że się nie da funkcjonować na określonych wysokich obrotach, bo, bo praca tego wymaga, bo są takie realia, ale też w tak dużym stresie, w tak dużym obciążeniu, no bo jednak nie oszukujmy się, jest dużo rzeczy, które mogą pójść nie tak. Począwszy od tak najprostszej, że mogę się jutro zarazić, idąc do sklepu, prawda? Tak może być. E, więc takie rzeczy siedzą mi w głowie i mam wrażenie, że coraz bardziej one gdzieś wychodzą na, na to właśnie, jak wszystko udaje mi się robić i organizować, szczególnie z tych rzeczy dodatkowych, bo obowiązki, praca, rodzina, praca i tak dalej, to wszystko jest uporządkowane i musi się dziać, ale cokolwiek innego mam wrażenie, że zaczyna troszkę się rozjeżdżać właśnie przez to, że te granice się przenikają, że nie ma takiej jasno określonej co, gdzie, kiedy, bo po prostu cały czas jesteśmy nawet w tym samym miejscu. I cieszę się chyba tylko, że już nie mieszkam w, za tak jak za młodszych lat w bloku z wielkiej płyty razem z moimi rodzicami i siostrą, bo tam mieliśmy przestrzeń, która była malutka w porównaniu z tym, czym mam szczęście dysponować teraz. I, i tak sobie myślę, że inni mają gorzej i może też nie powinienem narzekać. Jak tam u was? Trzymacie się jakoś? E, dajecie radę? Mam nadzieję, że tak. Zacznijmy jakoś ten tydzień, będzie lepiej. Może uda mi się nawet więcej materiałów nagrać. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej!